Zapraszamy Państwa do oglądania nowego odcinka Życia Polskiego w Odessie, dedykowanego kościołowi świętego Klemensa w Odessie. Gmachu kościoła na dziś niestety nie istnieje. Jak wyglądał chram zbudowany przez znanego polskiego architekta Władysława Dąbrowskiego, można zobaczyć nie tylko spoglądając pomnik ku jego czci, ale i na zachowanych planach, zdjęciach, obrazach. Na szczęście w Mikołajowie możemy podziwiać jeszcze jedno jego arcydzieło, bardzo podobne, ale mniejsze od już nieistniejącego, Kościół Świętego Józefa. Patrząc na zachowany kościół w Mikołajowie, można tylko sobie wyobrazić, na ile kościół Świętego Klemensa w Odessie był majestatyczny i olbrzymi, niewyobrażalnie piękny.
Znajdujemy się w kościele świętego Klemensa w Odessie. Można powiedzieć, że nawet w kaplicy, ponieważ kościół ten z prawdziwego zdarzenia był zburzony w 1936 roku, a została tylko plebania, dom, w którym mieszkali księża. I teraz w tym domu, który był oddany w latach 90. Parafii, i tutaj w tym domu jest właśnie zrobiona, odnowiona kaplica, w której zbiera się parafia świętego Klemensa. Początki parafii to mniej więcej 1902 rok, kiedy tutaj był założony kamień węgielny pod budowę nowej świątyni, nowego kościoła, ponieważ Polacy, którzy mieszkali w tej dzielnicy, w dzielnicy Moldawianka, było ich tutaj około 30 tysięcy. Parafia liczyła około, no jeszcze parafia, powstająca parafia liczyła około 14 tysięcy parafian i przez długi czas prosili miasto i prezydenta miasta, aby dał miejsce pod budowę nowego kościoła. I taki uzyskali pozwolenie na budowę kościoła tutaj właśnie w tym rejonie Moldawanki, w rejonie polskich przedsiębiorców. Tutaj mieszkali polscy przedsiębiorcy i kamień węgielny był założony w 1902 roku. W 1903 roku już było poświęcenie powstającej świątyni nowej, a w 1913 roku była konsekracja tego kościoła.
Kościół był największym na południu tych terenów, na południu Ukrainy. Wieże miały 63 metry wysokości, mógł pomieścić 2000 miejsc siedzących, 4000 miejsc w ogóle takich, no, mógł pomieścić parafian 4000. Ale niestety władza radziecka, NKWD, ten kościół pragnęli zamknąć. W 1920 roku, jeżeli się nie mylę, pierwszego proboszcza tej parafii było <clears throat> uwięziono i został rozstrzelany tylko za to, że nie chciał otworzyć kościoła, aby weszli NKWD, aby zabrali paramenty liturgiczne, jakieś cenne rzeczy kościelne i gdzieś tam wysłali na pomoc głodującemu Powołżu. Więc za to był rozstrzelany i jest pochowany na cmentarzu katolickim w Odessie. Następny proboszcz musiał wyjechać z parafianami w 1935 roku, bo w 1936 roku ta świątynia była wysadzona w powietrze władzami radzieckimi. Nie udało im się to zrobić z pierwszego razu, ponieważ założyli mało tych ładunków wybuchowych. Jedna, tak w parafii opowiadają, że jedna z naszych parafianek, jeszcze wtedy była małą dziewczynką, stała razem z tatą naprzeciwko tego kościoła, w tym skwerze, który tutaj jest naprzeciwko nas, na rogu ulic Bałkowskiej i Zankowieckiej, ten teraźniejszy skwer Gamowa. Więc stali i patrzyli na to i mówią, że właśnie z pierwszego razu nie udało się. Wybuch był, ale kościół nawet się nie ruszył. Natomiast już wtedy, jak drugi raz założyli te ładunki wybuchowe, już tyle nałożyli, że po prostu ten kościół się poddał i był wysadzony w powietrze totalnie. I na tym miejscu, aby w ogóle zamazać historię, że tutaj był kościół, że tutaj modlili się ludzie, w czasach stalinowskich był wybudowany trzypiętrowy budynek, w którym teraz mieszkają ludzie, rodziny. Parafia była wielka. Parafia była duża, ponieważ dużo też budynków było tutaj przy kościele. Tutaj mieszkały też siostry franciszkanki rodziny Maryi, którzy opiekowali się szkołą dla dziewczyn. Też była szkoła, bursa dla chłopaków. Naprzeciw, z drugiej strony ulicy. Ta szkoła dla dziewczyn była oddana Wspólnocie muzułmańskiej. Ten budynek, chociaż był pamiątką architektury, został zburzony. On był w latach tak 90., może 2000 przerobiony na meczet. To tam był meczet w tym budynku i został ten budynek zburzony.
Czasy Związku Radzieckiego wszystko było rozgrabione. Potem jak związek upadł, a tutaj mieszkało 17 rodzin, w 1992 roku z tego pomieszczenia było rozsiedlono. Możecie sobie wyobrazić, w jakim stanie wszystko pozostało. Ksiądz Tadeusz Hoppe powiedział, że to pomieszczenie będzie nasze. Nie mogliśmy nawet pomyśleć, że tak się stanie. Przyszliśmy tędy we trójkę, ja, mój mąż i jeszcze jeden pan był. Wie pani, z wykształcenia jestem inżynierem. Jak zobaczyłam stan, nie było ani jednego okna, wiatr, cieknie woda, bo już była połowa grudnia. Chwyciliśmy się za głowę, co będziemy tu robić. Przez to, że rodziny mieszkały, wszystko było podzielone na pokoje. Ani wody, ani gazu nie było. Prąd powinniśmy byli ciągnąć od kolei. Jechaliśmy do kierownictwa, prosiliśmy, modliliśmy się o pomoc. Przykro, że księża żyli pierwsze 10 lat tutaj w błocie. Ciągle trwało budownictwo. Wszystko stało na głowie.
Kiedy ten kościół właśnie zabierali NKWD, na pewno po prostu parafianie chcieli zachować te obrazy, zachować figury. I takie dwie figury zostali zabrane przez parafian. To jest figura świętego Józefa i figura świętego Antoniego. Przez dłuższy czas te figury były przechowywane w domach ludzi, a potem były oddane, przekazane do kościoła świętego Piotra w Odessie na ulicy Hawannej. I kilka lat temu te figury zostały też przekazane przez ojców salezjanów do naszej parafii.
Jeszcze kiedy był zamknięty kościół, ciotka mojego męża w nocy przyszła do ochroniarza. Prosiła, żeby ją wpuścił. Pozwolił zabrać figurkę świętego Antoniego. Miała teścia o takim samym imieniu. Podarowała mu w prezencie ją. W końcu ta figurka zachowała się i do dzisiaj.
Taka ciekawostka w naszej parafii wydarzyła się. Stoję kiedyś tutaj w oknie, tam zaglądam. Ktoś wchodzi na podwórko. Jakaś młoda para, dzwonią do drzwi i mówią, Dzień dobry, tutaj mieszkamy właśnie w tym budynku, który jest na miejscu tego kościoła. Wiemy, że mieszkamy na miejscu zburzonego kościoła i był problem z wodą. Musieliśmy coś szukać, jakieś rury, coś tam ryć, jakieś kanały. I właśnie przyjechała koparka, coś tam ryła i wykopaliśmy jakiś kamień. Oglądaliśmy jego, co to za kamień, patrzyliśmy, czy to jest z naszego budynku, czy to jest, gdzie on tam pasuje. I nie znaleźliśmy żadnego dopasowania do tego budynku, w którym mieszkamy. I pomyśleliśmy, że jednak ten kamień to jest część kościoła. Jeżeli ksiądz chce, to proszę przyjść, to oddamy, tam u nas leży i zabrać ten kamień. I właśnie poszedłem, zabrałem ten kamień i tutaj właśnie on jest. Czeka też na swoją dalszą historię.